Siemaneczko widzowie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić intro na przykład do swojego filmu. Wchodzicie na taką stronkę jak Pan Zoid intro i pierwszy link od góry klikacie sobie. Tu taką stronę macie, tu sobie wybieracie. Jak tu sobie nic nie znajdziecie, to naciskacie więcej. Albo jak po prostu chcecie, to tu szukacie sobie. To musi się pomału wczytać. I tu macie takie... Właśnie, ja sobie wybiorę może to. Wciskacie sobie to. Teraz otwiera wam się takie coś. Chcecie zmienić sobie nazwę, bo tu będziecie mieć tekst. To naciskacie na tą kosteczkę i tu macie tekst. Prawda? Tu naciskacie na przykład mielony i enter. I to usuwacie. I proszę, oczko i to. Macie już takie intro gotowe. Możecie sobie wkleić. I tu chcecie pobrać, no naciskacie start video render. Ja tego nie będę już pobierał, bo ja to mam. I tam jak wam się to pobierze, to naciskacie tu, będziecie mieć jeszcze takie coś. I musicie na to kliknąć, wtedy to wam się pobierze już. I oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału i takie rzeczy. Na przykład, o, tu jeszcze macie takie coś. Na przykład patrzcie, o, robicie sobie tak, tu jest mielony, trochę mi nie wyszło. Ale oczywiście ja to już patrzę, co tu się... O, no to coś nie wyszło. Najwyżej coś nie wyszło. Czekaj, o. Teraz tu mielony. O, enter. I teraz macie coś takiego.